Haul, czyli wideo, w którym ludzie opowiadają o tym, co kupili, jest jedną z najbardziej popularnych treści.
Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak wydać pieniądze, których jeszcze nawet nie macie, to jesteście w dobrym miejscu.
Nawet tutaj, gdzie głoszę kazania na temat minimalizmu i antykonsumpcjonizmu, to haule lub anti-haule, czyli wideo, w których wymieniam rzeczy, które kupiłam lub których nie kupiłam, cieszą się największym zainteresowaniem. Cześć, nazywam się Ania i dzisiaj będę mówiła o tym, dlaczego listy przedmiotów nas inspirują, dlaczego coraz więcej kupujemy i co z tym zrobić. Haul jest niczym jednoręki bandyta. Odpalasz wideo i jedyne co wiesz to, że zaraz zaleje Cię lawina nowych przedmiotów. Co któryś wzbudzi w Tobie refleksję i skłoni Cię do myślenia, które skończy się stwierdzeniem: bezwzględnie tego potrzebuję. Jak to się stało, że tak łatwo wzbudzić w nas chęć pożądania? Po pierwsze, jak zawsze chodzi o nasze instynkty. W czasach, kiedy sklepów jeszcze nie było, a zdobycie pożywienia czy odzienia łączyło się nie tylko z wysiłkiem, ale także z możliwością pojawienia się uszczerbków na naszym zdrowiu, potrzebowaliśmy motywacji, która popchnęłaby nas po prostu do działania. Dodatkowo warto pamiętać, że w tamtym czasie ci ludzie, którzy byli w stanie zgromadzić jak najwięcej, byli właśnie tymi, którzy przetrwali. Ot, właśnie dzięki temu, że mieli w swoim posiadaniu jak najwięcej, na przykład pożywienia, byli w stanie wytrwać zbyt długą zimę do czasu, kiedy pojawiła się wiosna. Za każdym razem, kiedy odpalamy haulowego, jednorękiego bandytę, widzimy nowe ekscytujące przedmioty, a w naszym ciele wydziela się dopamina. Dopamina to neuroprzekaźnik częściowo pełniący funkcję ogólnego sygnału nagrody lub przewidywania nagrody. Można więc powiedzieć, że dopamina jest tym, co nas motywuje, dając nam sygnał, które działania zostaną uwieńczone przyjemnością. Instynktowne poszukiwanie przyjemności i unikanie bólu w celu zaspokojenia naszych potrzeb biologicznych czy psychologicznych zostało przez Freuda nazwane zasadą przyjemności. Według ojca psychoanalizy jest to jedna z najbardziej podstawowych sił napędowych naszego id i jednocześnie nierozerwalna część nas samych. Przyjemność ma kluczowe znaczenie dla naszego przetrwania. Potrzebujemy jedzenia, wody czy seksu, aby przeżyć i gdyby te czynności nie wzmagały w nas uczucia przyjemności, możliwe, że już by nas tutaj nie było. Oglądając haule czy dokonując impulsywnych zakupów, odczuwamy bardzo zbliżoną do tego przyjemność. Inna rzecz, którą odczuwamy, nazywa się natychmiastowa gratyfikacja. Natychmiastowa gratyfikacja odnosi się do tu i teraz. Tu i teraz spełniona jest nasza potrzeba, tu i teraz odczuwamy przyjemność. Oczywiście, tak jak w poprzednim przypadku, pcha nas do tego nasz instynkt.
W celu przetrwania potrzebujemy, aby nasze potrzeby były spełniane jak najszybciej i w jak najprostszy sposób. W związku z tym nasz organizm, nasz mózg będzie nas pchał do tego, abyśmy wybierali łatwiejsze rozwiązania nad tymi trudniejszymi. Co ciekawe, często jesteśmy w stanie to zrobić nawet wbrew naszej własnej logice, wbrew naszym własnym przekonaniom. Pomimo że szybka realizacja naszych pragnień niekoniecznie jest czymś złym, ma ona swoje negatywne strony. Najważniejszym jest fakt, że większość czynności, które ją promują, wiąże się sensu stricto z niezdrowymi zachowaniami i impulsywne zakupy są jednym z nich. W odpowiedzi na nasze zachowania nasze mózgi nieustannie się zmieniają. To, co robimy, na co zwracamy uwagę, jest uwarunkowane tym, co działo się w naszym życiu wcześniej. Gdy kontynuujemy gonitwę za natychmiastową gratyfikacją, łatwymi sposobami na podniesienie poziomu dopaminy, przyjemnością, poprzez na przykład oglądanie hauli czy jedzenie czegoś smacznego, ale niezdrowego, nasz mózg na długo przed tym, zanim faktycznie doświadczymy jakiejkolwiek nagrody, motywuje nas, abyśmy wkroczyli na ścieżkę, która do niej wiedzie. W szerszej perspektywie wygląda to tak, że im bardziej oddajemy się przyjemności oglądania ludzi, którzy gromadzą przedmioty, tym bardziej będziemy tej przyjemności pożądać. Im bardziej oddajemy się przyjemności dokonywania impulsywnych zakupów, tym trudniej następnym razem będzie się nam powstrzymać. Teoretycznie, w miarę starzenia się i dojrzewania powinniśmy nauczyć się tolerować dyskomfort związany z opóźnioną gratyfikacją. Jednak niestety nasza kultura serwuje nam przeszkodę. Żyjąc w tak zwanej kulturze instant, notorycznie jesteśmy bombardowani rozwiązaniami, które co prawda są natychmiastowe, ale jednocześnie są tymczasowe. Zakupy nigdy nie były równie proste co teraz. Jeszcze moja mama, kiedy chciała mieć ładną sukienkę, musiała się naprawdę naczekać. Zakup materiału, chodzenie na przymiarki do krawcowej i inne elementy przedłużonego wyczekiwania na wyśnionego ciucha były procesem naprawdę długotrwałym. Każdy element tego procesu wzbudzał w niej ekscytację, kiedy zaś w końcu otrzymała wyśnioną, wymarzoną kreację, cieszyła się z niej dużo dłużej, niż gdyby ta sama sukienka została kupiona z wieszaka, na przykład w Peweksie. Dzisiaj chodzenie do krawcowej nie jest naszą codziennością. Produkty są tańsze niż kiedykolwiek wcześniej, pomimo tego, że czasem muszą okrążyć ziemię 3 razy, aby zostały zszyte, wyprasowane, a następnie trafiły do magazynów w naszej okolicy. Często można je kupić za równowartość, a nawet cenę niższą niż na przykład kubek kawy. W związku z tym bardzo często kupujemy, nie zastanawiając się nawet, czy potrzebujemy danego konkretnego produktu, ponieważ kupienie tej rzeczy daje nam poczucie bezpieczeństwa, w razie czego ją mamy, a jeśli nawet nigdy jej nie założymy, to kosztuje ona tylko 5 zł i jeśli będziemy chcieli się już jej w końcu pozbyć, to oddamy ją organizacji charytatywnej przy okazji, czując się po prostu lepiej.
W 2000 roku na członka polskiego gospodarstwa domowego przypadało średnio 611 zł wpływów netto miesięcznie i wydawał on prawie całą kwotę. W 2020 roku jest to już 1932 zł, a wydajemy z tego jedynie 1275 zł. Biorąc pod uwagę inflację, 599 zł z 2000 roku to dzisiejsze 910 zł. Oznacza to, że Polacy wydają średnio o 43% więcej niż dwie dekady temu. Patrząc na ten graf, o, poczekajcie, widzimy, że średnio wydajemy dwa razy więcej na mieszkania czy jedzenie, ale wydajemy też dwa razy więcej na przykład na ubrania. W 2000 roku kupowałam już sobie sama ubranie i mogę Wam powiedzieć, że ceny tych ubrań wcale nie wzrosły dwukrotnie. Dlaczego więc kupujemy ich dwa razy więcej? Pierwszym powodem jest wcześniej wspomniane szybkie kupowanie i natychmiastowa gratyfikacja. Paradoksalnie, im dłużej musimy czekać, aby otrzymać jakiś konkretny przedmiot, tym większą mamy z niego satysfakcję i tym dłużej będziemy się cieszyć jego posiadaniem. Reklamy wmawiają nam, że dzięki posiadaniu nowych przedmiotów będziemy szczęśliwsi. Potrzeba poczucia bezpieczeństwa. Paradoksalnie, im większy mamy wybór, tym trudniej jest nam wybrać. Łatwiej też jest nam zwątpić, że wybór, którego dokonaliśmy, jest lepszy, a w rezultacie nie będzie on w pełni satysfakcjonujący. A piątym powodem jest nasza potrzeba pokazania statusu społecznego. Na przestrzeni następnych 30 lat spodziewa się, że przybędzie nawet do 3 miliardów ludzi określanych jako klasa średnia. Biorąc pod uwagę, że z roku na rok kupujemy więcej, a tylko w Polsce na przestrzeni zaledwie 20 lat podwoiliśmy nasze wydatki, najprawdopodobniej na przestrzeni następnych 30 lat będziemy potrzebować o kolejne 100% więcej przedmiotów niż potrzebujemy teraz. Na Ziemi powoli zaczyna brakować miejsca na nas i nasz cały dobytek. Nasze szybko konsumowane dobra zmieniają się w śmieci, na które stopniowo zaczyna brakować miejsca. Kraje rozwijające się odmawiają przyjmowania i składowania naszych odpadów, a przetwarzanie i recykling nie jest w stanie nadgonić tempa, w jakim konsumujemy. Co zatem zrobić, aby powstrzymać się od zakupów, nie zmniejszając swojego komfortu życia? Według mnie po pierwsze ważne jest to, aby zrozumieć, jakie procesy pchają nas do zakupów. Dużo łatwiej jest mi zapanować nad moją potrzebą zakupu kolejnej pary butów, jeśli wiem, że ta chęć wynika po prostu na przykład ze stresującego tygodnia w pracy. Po drugie, ważne jest to, aby otaczać się jak najmniejszą ilością możliwości, ponieważ ja miałam problemy z zbyt dużym i impulsywnym kupowaniem ciuchów. Odfollowowałam wszystkie instagramerki, które pchały mnie do tego, abym kupowała te ciuchy. Przestałam oglądać haule i chodzić do sklepów, w których, nie oszukujmy się, byłam po prostu bombardowana co tydzień nową kolekcją ubrań, która po prostu przytłaczała mnie i sprawiała, że zawsze, zawsze, zawsze chciałam kupić sobie coś nowego. A po trzecie, postarajmy się wydłużyć sam proces dokonywania zakupów najdłużej jak się da. Ja zauważyłam na przykład, że jeśli zajmuje mi bardzo długo czasu, żeby znaleźć jakąś konkretną rzecz, której szukam, na przykład, nie wiem, jakiejś spodni czy butów i w końcu tą rzecz uda mi się gdzieś odszukać, to mam z niej dużo więcej satysfakcji i cieszę się nią dużo bardziej. Jeśli na przykład coś sama sobie szyję, to w ogóle mam 300 razy więcej satysfakcji z tego, że tego konkretnego ciucha mam. Samo opóźnienie gratyfikacji nie jest żadnym nowym pomysłem. Już 300 lat przed naszą erą mówił o nim Arystoteles. Zauważył on, że bardzo wiele osób nie jest usatysfakcjonowanych ze swojego życia, ponieważ myli tymczasową, chwilową przyjemność z prawdziwym życiowym szczęściem. Według niego to otaczanie się ludźmi, którzy nas wzbogacają, dyscyplina, cierpliwość i dążenie do celu jest właśnie tym, co jest w stanie dać nam satysfakcję życiową. No i to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobało Wam się to wideo. Jeśli tak, dajcie mi łapki w górę. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o niekupowaniu, to będę teraz przygotowywać całą serię, w której mam zamiar dzielić się moimi poradami na temat tego, jak to zrobić, aby nie kupować. Tak więc zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej. A tymczasem dzięki, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!